Kiedy startuje stacja metra Trocka?
Metro zakończyło prace budowlane i przekazała wybudowane stacje do odbiorów państwowych służb, które będą odpowiedzialne za odbiór. W zależności jak potoczą się te odbiory, no to planujemy wczesną jesienią otwarcie tego nowego odcinka drugiej linii metra. Chcielibyśmy oczywiście, żeby od razu było możliwe po wakacjach, ale tak jak wspomniałem na początku, wszystko zależy od pozytywnych odbiorów służb.
Jakie zmiany planuje ZTM w związku z uruchomieniem stacji metra Trocka?
W związku z uruchomieniem stacji Trocka zmiany w komunikacji obejmą teren dzielnicy Targówek Białołęka oraz gminy sąsiadujące w bezpośrednim sąsiedztwie oddziaływania nowego odcinka linii metra, czyli Ząbki oraz Marki i Radzymin.
Jeśli chodzi o mieszkańców Marek, jak to wpłynie na ich komunikację z Warszawą?
Dzięki skróceniu tras trzech linii do stacji metra Trocka planujemy, że będą wszystkie trzy linie obecnie obsługujące ciąg ulicy Piłsudskiego w Markach skierowane do nowej stacji metra. Zostanie zwiększona globalna częstotliwość kursowania tychże linii. W efekcie z naszych symulacji wynika, że autobusy linii 140 i 340 będą kursować łącznie co 5 minut na wspólnym odcinku tras, czyli między Pustelnikiem a Trocką, plus linia 738 z dotychczasową częstotliwością kursowania. Także liczba kursów na godzinę wzrośnie z 12 do 15 i chcielibyśmy, żeby maksymalny czas oczekiwania na pojazd w godzinach późnowieczornych i w dni wolne od pracy wyniósł 15 minut.
Czy trasa tych linii zmieni się?
Wszystkie trzy linie skręcą z ulicy Radzymińskiej w ulicę Trocką do pętli przy nowej stacji linii metra. No i tutaj mamy nadzieję, że dzięki temu, że mieszkańcy będą mieli po pierwsze dowóz do pierwszej stacji metra, po drugie przy powrotach autobusy zachowają większą regularność kursowania, gdyż odjeżdżać będą z jednej pętli, a nie tak jak dzisiaj z Dworca Wschodniego i Dworca Wileńskiego, gdzie są narażone na utrudnienia w ruchu drogowym. Także liczymy, że się poprawi też punktualność i dzięki temu komfort podróży ulegnie poprawie.
Czy jest możliwe uruchomienie linii pospiesznej?
Analizowaliśmy taki wariant, ale tu jeszcze potrzebujemy czasu, gdyż chcielibyśmy upewnić się, czy nie zostanie pogorszona oferta na części przystanków tras. Także na chwilę obecną zostajemy przy liniach zatrzymujących się na dotychczasowych przystankach na trasie, zarówno na terenie ulicy Radzymińskiej w Warszawie, jak i ulicy Piłsudskiego w Markach.
Jaką formę mają konsultacje? Czy one Czy są to pojedyncze głosy, czy w formie ankiety? W jaki sposób mieszkańcy mogą wpłynąć na zmianę waszych pomysłów czy koncepcji?
No, przede wszystkim mieszkańcy dopytują się o szczegóły wprowadzonych zmian, gdyż każdy z nich, dojeżdżając do Warszawy, no, podróżuje potem w różne kierunki do różnych dzielnic. W zależności od tego, jaką sprawę porusza mieszkaniec, nasi pracownicy starają się odpowiedzieć na wszystkie możliwe pytania w zakresie ewentualnych przesiadek lub częstotliwości kursowania. Jeżeli oczywiście dana osoba widzi organizację komunikacji inaczej, zgłasza to nam, w sensie pracownikom i moim kolegom, tutaj koleżankom z pracy, oraz dodatkowo może wypełnić stosowny formularz oceniający konsultacje i zawierający miejsce na zgłoszenie uwag. Potem my jako zespół zajmujący się planowaniem tras zbieramy te informacje w całość i przedstawiamy dyrekcji raport, czy gdzieś jak gdyby w tym przedstawionym projekcie do konsultacji nie są wymagane ewentualne korekty.